Dzień dobry, z tej strony Medolouda i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić, żeby Wam się ładowały mapy w gry Battle Royale, bo ja sam miałem taki problem i chcę się z Wami tym podzielić, bo wreszcie mi się udało i na moim komputerze, niby nie takim starym, ale jednak nie ładowała się mapa w grze, więc pokażę Wam. Dobra, jak już jesteście tutaj i macie swój program, najpierw musicie go jakby znaleźć, ten co odpala tą gierkę, albo będzie tutaj, bo będzie włączony w grach na przykład, a jak nie, no to musicie dodaj i tutaj znaleźć tą grę, jakby to co włącza tą grę, no na przykład Fortnite to będzie bardzo łatwo, ale na przykład ja tutaj miałem e, jakąś gierkę Battle Royale i na jej przykładzie to zrobimy. E, tak, tutaj też musicie ustawić e, karta graficzna renderująca OpenGL, dajcie Nvidia, jeżeli nie macie tego. E, tu też dajecie filtrowanie jakości, wysoka wydajność i tu też e, wszystkie i tutaj też, bo czasami może być tak, że tutaj tak się pierniczy i jakby to i tak trzeba włączyć tutaj. No i to wszystkie ustawienia, które powinniście ustawić, dajecie zastosuj i w to tutaj już wszystko. Następnie, ja to nie zapisuję, wchodzicie w ustawienia grafiki. No jak piszecie G P U, po prostu tam wyjdzie ustawienia grafiki, bo i tutaj będziecie musieli sprawdzać komputer, jeżeli nie macie tego włączonego, ale to jest bardzo ważne, bo to sam jakby to komputer budowany ma coś takiego, że jakby będzie wam przyspieszał sprzętowo procesor po prostu. Znaczy no G P U, nie? I musicie znaleźć, nie, nie, może wam się tu pokazać ta gra, ale może się nie pokazać, dlatego musicie przeglądaj i tak samo jak tam znaleźć tą swoją grę, na przykład o ja mam tutaj w tym i dajecie dodaj, ja się, no gdzieś już dodano, ja się tutaj dodaję i dajecie opcję i tutaj możecie mieć to, możecie mieć to, ale najważniejsze jest, żebyście mieli wysoka wydajność i to jest najważniejsze.